Witaj. Dobry wieczór raczej niż dzień dobry, ponieważ chciałabym Cię dzisiaj poprowadzić do odpoczynku. W krainę dobra i wdzięczności. Mam na imię Gabriela i przygotowuję tu na YouTubie dla Ciebie medytacje, które możesz tu znaleźć 2 razy w tygodniu nowe, na różny temat. Są one regularnie zamieszczane i zawsze są bezpłatne. Jeżeli natomiast te same medytacje, które tu publikuję, chciałbyś kupić po to, żeby nie słuchać reklam albo ciągu dalszego, gdybyś zasnął, to bardzo proszę. Będą one do kupienia za jakiś czas. Chyba mniej więcej za 10 dni w linkach pod filmikami. Natomiast w tej chwili możesz już kupić dwie medytacje. Dwa wielkie błękity, jeden w wydaniu żeńskim, drugi męskim, czyli dla pań i dla panów. I medytacja Mówisz Masz. To są 3 medytacje, które chwilowo nie będę publikowała tu na YouTubie, ale możesz je kupić. Reszta za jakiś czas do kupienia. Za bardzo symboliczne pieniądze. Te zresztą, które teraz można kupić, też raczej można powiedzieć, że to symboliczne kwoty, bo poniżej 100 zł. Natomiast droższe są medytacje, które robię na zamówienie, takie spersonalizowane. Jeżeli chcesz poczytać, bo nie chciałabym tu zajmować zbyt dużo czasu przed lulanką, jeżeli chcesz poczytać na ten temat, to zapraszam na moją stronę www.emporiolife.com bądź na Facebooka Emporio Life, gdzie bardzo często o tym piszę i gdzie można znaleźć wiele postów na ten temat. Także jest duży wybór, ale zachęcam na początku, żeby przekonać się do moich lulanek i nie tylko, do medytacji na przeróżny temat. Dużo jest medytacji mocy, dużo takich, co zawierają intencje, które można samemu stworzyć. To zapraszam najpierw tu na te darmowe medytacje, bo do medytowania i do sposobu, w jakim one są podawane, to trzeba się przyzwyczaić. Także zapraszam. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować w celu zamówienia swojej spersonalizowanej medytacji, to najlepiej poprzez Facebooka Emporio Life, na Messengerze bądź na WhatsAppie, albo napisz do mnie na mój adres e-mail gfm50@op.pl.
I to tyle tytułem takich organizacyjnych spraw. Jeszcze na zakończenie, gdyby Ci się podobało to, co robię, to kliknij subskrybuj, kciuk w górę i zaglądaj tutaj częściej. Też będę wdzięczna za komentarze pod filmikami, które można umieścić. Wszystkiego dobrego i teraz zapraszam na ciąg dalszy. Witaj w przestrzeni Emporio Life. Jest to przestrzeń wdzięczności, życzliwości, radości, zdrowia i piękna. Ci, którzy ze mną tu są częściej, to wiedzą, że tu tylko o dobrych rzeczach. Albo się pozbywamy czegoś złego, albo tankujemy dobro. Dzisiaj lulanka, taka lulanka wdzięczności. Bo nie tylko doprowadzi cię w miły sposób do snu, ale też wyrazisz swoją wdzięczność wobec świata, bo wiecie przecież już, że wdzięczność wyrażana poszerza pole dla dobrych rzeczy. Im jesteśmy wdzięczniejsi, tym większe pole, żeby mogły zaistnieć dobre rzeczy, za które znowu będziemy wdzięczni. Także jeżeli chcesz odpocząć, to jest to medytacja, którą będziesz mógł zrobić po całym dniu. Gdy poczujesz, że chcesz się doładować dobrą energią i spokojnie zasnąć. Trzeba pomyśleć przed tą medytacją o tym, żeby się dobrze umościć, bo medytacja zawiera wyciszające ćwiczenia oddechowe, wyciszające afirmacje, afirmacje wdzięczności. I jest to taki czas dla ciebie na posłuchanie siebie i tego, co mówi do ciebie twoje serce i twoje wnętrze. Co chce ci powiedzieć dusza? Umość się więc wygodnie i zapraszam do medytacji. Wszystkiego dobrego. Ułóż się wygodnie.
Weź spokojny, nieco głębszy oddech. Wdech. Zamknij powoli oczy. Jak się czujesz? Co dzieje się w twoim sercu? Co dzieje się w twoim brzuchu? Czy występują gdzieś jakieś napięcia? Czy twoje ciało jest rozluźnione? Jeżeli odczuwasz jakiekolwiek napięcie, to zaraz temu zaradzimy. Jaki jest twój oddech? Poczuj go. Potowarzysz jemu. Sprawdź, dokąd wędruje. Poczuj swój oddech w gardle, potem w klatce piersiowej, w płucach. Zauważ, jak wchodzi za przeponę. Poczuj, jak delikatnie oczyszcza twoje ciało ze stresu i emocji całego dnia. Z każdym swobodnym oddechem czujesz się coraz bardziej odprężony. Wdech, wdychasz spokój. Wydech, poczuj, jak się odprężasz. Wykonaj kilka takich wdechów i wydechów, a ja w tym czasie będę liczyła od 10 do 1. Z każdą cyfrą będziesz coraz bardziej odprężony. Z każdą cyfrą będziesz się coraz bardziej wypełniać spokojem i czystą energią. Z każdym wdechem i z każdą cyfrą będziesz się wypełniać coraz większym spokojem. Leżysz wygodnie, słuchasz mojego głosu. Z oddali dochodzi do ciebie muzyka. Ja liczę, a ty miarowo i spokojnie oddychasz. Wdech, wpuszczasz spokój. Wydech, opuszczają cię trudy dnia i niechciane energie. I tak przy każdym oddechu. Wdychasz spokój, wydychasz niechciane energie i uczucia.
Oddychaj swobodnie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Przepełnia cię spokój. Opuszczają cię wszelkie napięcia i stresy. Wdech. Zatrzymaj go na moment. Razem z tą energią życzliwości dla samego siebie. Wydech. Pozbądź się ostatecznie wszelkich napięć. Pozwalasz, by spokój wypełnił całe twoje ciało. Dalej oddychaj spokojnie, w sposób niczym niewymuszony. Wdychając powietrze, wyobraź sobie, jak napływa szczęście, radość i spokój. Wydychając, pozbywaj się wszystkiego, czego nie akceptujesz. Rób to w swoim tempie. Wdech, radość, szczęście, spokój. Wydech. Wszystko, czego nie akceptujesz. Rób to w swoim tempie. Leżysz spokojnie, w komfortowej dla siebie pozycji. Odpoczywasz. Odpuść wszystko, co ci przeszkadza. Oddychaj. Policz teraz razem ze mną od 10 do 1. Licz w duchu, słuchając mojego głosu. 10, 9, 8. Pogłębiasz relaks. 7, 6, 5. Coraz bardziej się wyciszasz. 4, 3, 2, 1. Cały czas miarowo oddychasz i czujesz, jak schodzi z twojego ciała, twojego serca i duszy cały trud dnia.
Czujesz, jak stopniowo zaczynasz się coraz bardziej rozluźniać. Jak twoje ciało mięknie, staje się bardziej swobodne, ciepłe i szczęśliwe. Weź teraz w tym cudnym stanie jeden pogłębiony wdech i wypełnij nim całe ciało. Odetchnij i poczuj, jak to jest być w swoim żywym, czującym ciele. Jak to jest być istotą, która doświadcza, przeżywa, czuje, żyje, cieszy się życiem, jest wdzięczna za wszystko, co ją spotyka, bo wszystko czemuś służy. Czy to nie wspaniałe, że właśnie masz za sobą kolejny dzień życia, kolejny prezent, za który możesz teraz podziękować, kolejny przeżyty dzień. Czy to nie wspaniałe, że masz za co być wdzięcznym? Bez względu na to, co się wydarzyło w ciągu ostatnich godzin. To już jest za tobą. To należy do przeszłości. Teraz możesz podziękować za swoje bijące serce, swoje silne nogi, świadomy umysł i zdrowe ciało. Jeżeli w tej sferze odczuwasz jakieś mankamenty, skup się na wyobrażeniu sobie stanu idealnego. Najlepiej wiesz, co czasami ci dolega. Więc teraz wyobraź sobie stan idealnego zdrowia. Teraz. Zrób to teraz. Jestem zdrowy. Taki jest mój umysł. Gardło, klatka piersiowa, serce.
Ręce, płuca, brzuch i nogi. Wszystkie te miejsca otul mgiełką w swoim ulubionym kolorze i wyobraź sobie, jak dobrze funkcjonujesz. I tu otaczasz mgiełką, szczególnie troskliwie opatulasz te miejsca, które czasami cię bolą, które nie do końca dobrze pracują. Otulasz je mgiełką w twoim ulubionym kolorze. One od tego czują się lepiej, coraz lepiej i przestają ci dokuczać. Leżysz wygodnie, słuchasz mojego głosu. Dochodzi do ciebie miła, relaksująca muzyka. Licz ze mną w duchu, a z każdą cyfrą pogłębi się twój relaks. 10. Odprężasz się coraz bardziej. 9. Jeszcze bardziej. 8. Cudnie jesteś odprężony. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ponownie skup się na swoim oddechu i pamiętaj, że wdechy cię wzmacniają i uleczają, a wydechy oczyszczają. Serce i ciało, i ciało, i serce znajdują upragniony spokój. Odpoczywasz. I teraz w tym relaksie pomyśl, za co możesz podziękować. Co chcesz docenić w sobie? Za co możesz podziękować? Podziękuj teraz. Co chcesz docenić w sobie? Zrób to teraz.
A może chcesz również docenić kogoś, kto dzisiaj stanął na twojej drodze. Ktoś, kto ci pomógł, niekoniecznie robiąc to w świadomy sposób. Może pomógł ci nawet o tym nie wiedząc. Może też jeszcze nie rozumiesz tej pomocy, która stanie się dla ciebie lekcją za kilka tygodni, miesięcy czy lat. A może masz w myślach kogoś, kto jest dla ciebie szczególnie ważny i chcesz właśnie teraz tej osobie podziękować. Chcesz jej złożyć wyrazy wdzięczności? Jeżeli chcesz złożyć jej wyrazy wdzięczności, zrób to teraz. Pomyśl o jednej lub kilku takich osobach. Dlaczego są dla ciebie tak ważne i za co chcesz im podziękować? Zastanów się jeszcze nad tym, co spotkało cię dzisiaj. Za co czujesz, że potrzebujesz podziękować. W ten sposób, wyrażając wdzięczność, powiększasz pole do zaistnienia dobrych rzeczy, za które znowu będziesz mógł dziękować. To nie muszą być wielkie wydarzenia. Może to obiad zjedzony z najbliższymi, ciepła herbata w dobrym towarzystwie, pyszna kawa, pełna lodówka, może kurier, który dowiózł paczkę na czas, książka, która cię zainspirowała, czyjś radosny uśmiech. Pomyśl o kilku takich rzeczach i powiedz im w myślach: dziękuję, dziękuję, dziękuję. Pomyśl chwilę, bo masz za co dziękować.
Dziękuję za obfitość, która codziennie pojawia się w moim życiu. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Powoli wsłuchuj się w spokojny rytm swojego serca i z wdzięcznością myśl o tym, że zaraz odpoczniesz. Za chwilę znajdziesz się w krainie pięknych, relaksujących snów, w krainie swojej podświadomości, która wie znacznie więcej niż twój umysł. Słuchasz siebie i otwierasz się na sny, znaki i wiadomości od swojej duszy. W tym wszystkim wiesz, że w dzień i w nocy wszystko ci sprzyja. Wszystko dzieje się po coś. Jesteś częścią wszechświata i nigdy nie jesteś sam. Dziękujesz za kolejny prezent od życia, za kolejny dzień. Z każdym dniem, w każdej dziedzinie swojego życia powodzi ci się coraz lepiej, lepiej i lepiej. Wszyscy w tym życiu szukamy szczęścia i miłości. Dlatego wybaczam sobie wszystkie potknięcia. Powtarzaj to. Wybaczam sobie wszystkie potknięcia. Wszystko, co robię, robię najlepiej, jak potrafię. Powtórz to za mną. Wszystko, co robię, robię najlepiej, jak potrafię. Wybacz też innym. Oni również znajdują się na swojej ścieżce rozwoju i poszukiwań. A teraz razem ze mną powtarzaj w duchu. Proszę o spokojny sen i miłe sny. Proszę o spokojny sen i miłe sny. Proszę o spokojny sen i miłe sny.
Leżysz wygodnie. Być może, że słuchasz jeszcze mojego głosu. Dochodzi do ciebie relaksująca muzyka. Jeżeli jeszcze nie usnąłeś, to teraz jeszcze raz policz ze mną w duchu. Od 10 do 1. Z każdą cyfrą ogarnie cię coraz większy spokój. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zostań tak, proszę, że swoim oddechem, swoimi dobrymi odczuciami, być może z którymś zdaniem, które przez chwilę dotarło do twojego serca, niech w nim pozostanie. Pobądź w ciszy, wsłuchując się w bicie swojego serca. Daj sobie chwilę na wyciszenie. Daj sobie chwilę po prostu na bycie. Nie musisz, naprawdę nie musisz być teraz gdzie indziej. Tu jesteś bezpieczny. I to właśnie tu potrzebujesz teraz być. Wszystko inne poczeka. Zatrzymaj się. Wdychasz spokój. Zatrzymaj go. Wypuszczasz niepokój. Odpuść. Jest dobrze. Twoje myśli ogarnia cisza. Zatrzymaj ją. Całego ciebie ogarnia wdzięczność. Pozostałe uczucia odpuść. Wszystko jest dobrze. Oddychaj spokojnie i głęboko.
Śpij dobrze. Z każdym dniem, w każdej dziedzinie Twojego życia powodzi Ci się coraz lepiej, lepiej i lepiej. W dzień i w nocy wszystko Ci sprzyja. I w dzień, i w nocy wszystko Ci sprzyja. Pamiętaj, że i w dzień, i w nocy wszystko Ci sprzyja. Amen.